Krośnieński punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych to jeden z najnowocześniejszych i najlepiej funkcjonujących tego typu punktów w naszym regionie. O jego wielofunkcyjności wspominaliśmy niejednokrotnie. Nie tylko miejsce, do którego mieszkańcy mogą przywieźć odpady, ale także obiekt, gdzie można uczyć się nowoczesnej segregacji i troski o środowisko. Dzisiaj przyglądamy się uruchomionej właśnie tak zwanej Galerii Return.
Mieszkaniec, który będzie chciał się pozbyć jakiegoś przedmiotu typu krzesło, typu jakiś mebel, który no jest, już mu jest niepotrzebny, no to przyjeżdża do nas do na P S O K. My ten przedmiot oceniamy według jego stanu, jakości.
Galeria już funkcjonuje i można tam znaleźć produkty dla jednych już niepotrzebne, a dla innych skarby.
Tutaj trafiają przede wszystkim, nazwijmy to odpady, ale odpady, które mogą zostać ponownie wykorzystane przez mieszkańców. Mam tu na myśli kanapy, wieszaki, regały, różnego typu naczynia ceramiczne, szklane, zabawki dla dzieci, obrazy, ramki do obrazów, yy, yy, klosze. Także właściwie wszystko to, co jest niepotrzebne, ale może zostać wykorzystane ponownie przez danego mieszkańca.
Krośnieńskie Przedsiębiorstwo Wodociągowo-Komunalne daje mieszkańcom możliwość ponownego wykorzystania przedmiotów, które trafiają do Galerii Return. Przy okazji pomagamy, bo kupując przedmiot z galerii wcześniej wpłacamy daną sumę na rzecz Powiatowego Domu Dziecka w Krośnie Odrzańskim.
Chcemy pomóc naszemu powiatowemu domu dziecku oraz dajemy drugie życie tak zwanemu odpadowi, który zamiast zostać zutylizowany, dostaje drugie życie.
Do punktu może zgłosić się każdy mieszkaniec i oddać produkt do Galerii Return. Następnie przedmiot jest wyceniany, jeden punkt to jedna złotówka.
Tyle ile punktów, tyle musi wpłacić na dom dziecka. Przyjeżdża do nas z kwitkiem, że przekazał tak zwaną cegiełkę na dom dziecka i my na tej podstawie możemy mu daną rzecz dać.
K P W K tym samym stara się dać przedmiotom drugie życie, by nie były odpadem, a miały szansę na właśnie drugie życie.